Witamy. Sadowscy w terenie witają swoich wiernych subskrybentów i oglądaczy. Idziemy na Luboń Wielki w Beskidzie Wyspowym. Dzisiaj wycieczka w składzie szerszym Percią Borkowskiego, tak żeby Klara doznała elementów wspinaczkowych.
Ale to już wakacje się skończyły, kochani.
Koniec wakacji. Ostatni weekend wakacji. Ostatnia wycieczka wakacyjnego lata. Zapraszamy na relację z ostatniej wycieczki z Sadowskimi w terenie. Zapraszam. Wchodzimy w las. Po drugiej stronie mamy widok na Polczakówkę nad Rabką. I to chyba będzie ostatni widok, następny już na szczycie Lubonia. I teraz jesteśmy w takim fajnym kamienisto-skalisto-błotnistym wąwozie. No, no, fajnie. O.
Patrz, jak już się robią kamienie, widzisz?
Taki filmik.
Tak.
A my jemy tatę.
Tak. No idź. Idź z mamą, poczekaj, bo tak za szeroko idziemy.
No, Dobra.
Dobra. Tak.
Tata.
Mały odpoczynek na tle wielkich gorców.
Dla mnie nie chce. Tak.
Tak? Dobrze, to idź tak. Tak.
Nie, nie tak.
To, a jak chcesz, to z wujkiem chcesz iść?
Nie.
O, tu mogłyśmy utknąć. Dobra. O, wujek, popychaj.
Utknęłam.
Popychaj. O.
Dziękuję.
Dobra. Wujek nas ratuje, jak utykamy. Tak? Patrz. Teraz porządnie do góry, porządnie.
Ała!
Nie, no ja ci pomagam.
Hop. I do góry. Ostatnie podejście.
Widziałaś, jak musiałem ci mocno pomóc?
Tak mocno utknęłaś?
No.
Tak.
O, to tu dasz radę. Super. O, brawo.
Tu patrz, jakie to.
Już 2,5 kilometra za nami,
Tu jest tata i ma głos.
do schroniska
Wychodziło jeszcze ze 500 metrów.
Cześć!
około kilometra.
Cześć!
Cześć. I zaraz
No to jest więcej jak kilometr. 3.
Jesteś kochany.
wchodzimy na Perć Borkowskiego, tak?
Ty, no to wychodzi na to, że jest więcej jak 3 kilometry.
Jesteśmy na skraju Perci Borkowskiego. Zaczyna się tutaj rezerwat Luboń Wielki. Ta tablica to Luboń Wielki właśnie.
Tam może mieszkać jakaś mała.
Klaruś, Klaruś, nie gadaj, tylko chodź.
Jeszcze parę jeszcze kamieni i już jesteśmy w schronisku.
Dasz radę. Masz dobre buty.
Jeszcze nie.
Ale już niedaleko.
Myśli to daleko do taty.
Dobra, dawaj.
Teraz do taty robimy. Smyk, smyk do taty.
Smyk.
Smyk do taty. Patrz, patrz, no. Nic się nie dzieje, masz dobre buty na szczęście. Tak.
Już dochodzimy do schroniska na Luboniu Wielkim. Mamy plagę os w tym roku. W górach. Jeszcze tego nie było, żeby tak dużo os nie atakowało nas. Muchy muchami zawsze były, ale osy. Przesada, kurczę.
Klimatyczne schronisko na Luboniu jest malutkie, niestety. W weekendy nie wydala. Mało miejsca w środku.
Do rabki.
Do rabki. Widok z Lubonia. Ale to na razie nie bardzo wiem, co to widać. Będę musiał to zidentyfikować. Dużo ludzi jest, bardzo dużo ludzi. Nie ma gdzie igły wcisnąć.
No, ale to tak idziemy ładnie. Uśmiechamy.
Dzisiaj wycieczka trudna była. Klarze to podejście Percią Borkowskiego duży problem zrobiło. Trudno jej się szła, trochę panikowała. Teraz przy zejściu tym dosyć stromo jest, luźne kamienie, też jest dosyć ciężko. Także dzisiejsza wycieczka dosyć była taka męcząca zwłaszcza dla cioci Ani, której oczywiście dziękujemy za pomoc. Trasa generalnie nie jest widokowa. W schronisku bardzo dużo ludzi. Nawet nie było gdzie usiąść. No i to co najgorsze to osy. No strasznie osy w tym Beskidzie Wyspowym. W ubiegłym tygodniu na Lubomirze podobnie, ale to co tutaj się dzieje to po prostu jest masakra. Nie tylko przy schronisku, a normalnie w dzikim lesie to pełno os, jakaś plaga. Dawniej to tego nie było tyle. No teraz, no nie wiem, zmiany klimatyczne czy kipieron. Mnóstwo os. Schodzimy zielonym szlakiem. Tfu, przepraszam, niebieskim. Schodzimy niebieskim szlakiem. Dosyć stromy jest ten szlak. Dosyć stromy jest ten szlak. No nie w tą stronę mi się przesunęło. Dosyć stromy jest ten szlak. Kamienisty. No, ale już schodzimy. To jest niedużo. Godzinkę zejścia. Godzinę zejścia spod schroniska do Zarytego. Z Klarą oczywiście może być trochę dłużej. No właśnie. Proszę bardzo. Musimy wspomagać się piosenkami, bo już był po prostu dosyć duży opór Klarze przed tym schodzeniem. Trochę się boi jednak schodzić w dół, a jeszcze jak są luźne kamienie, to się boi, kurczę. No także słuchajcie, no to już nie ma co dzisiaj. Nie ma co dzisiaj, chyba będziemy kończyć tą naszą krótką relację z krótkiej wycieczki. Muszę wam powiedzieć, że dojazd z Tarnowa zajął w jedną stronę tyle, co praktycznie wycieczka, czyli kurczę felek, dojazd dłuższy niż cała wycieczka w górach. No. Także słychać śpiewy, tak? No ale dzięki temu Klara idzie. Dzięki temu idzie w dół. Także dziękujemy. Relacja taka dzisiaj sobie nie za specjalna, także spokojnie łapki w dół można dawać, jak się nie podobało, bo żadne tam mycyje nie były. Także dziękujemy. Do następnego razu. Subskrypcja, komentarz mile widziany. Na razie, cześć.